Witajcie w kolejnym odcinku, w którym to będę odpowiadał na Wasze pytania. Lecimy z filmem. I Michał tutaj nabija się ze mnie. No fajnie. To jest odnośnie, jeszcze wspomnę, komentarz do filmu w tej, wiecie, latającej kuli, w której byłem w ostatnim odcinku, gdzie Wam tak się w głowie kręciło od oglądania tego. Ale teraz wiecie, jak się czują ryby w kulach. No właśnie. Dobra, i Michał pisze tak. No fajnie, to fajnie. Nie można tak by do klienta rowerkiem, zero korków i zdrowo. Nie, no pewnie, że zero korków i zdrowo, ale to musiałbym, wiesz, przyczepkę do roweru, ja pełno wiader, jakichś węży, czyścików, narzędzi, masę testów, preparatów i innych dziwnych rzeczy są w worze na takie serwisy. Wielkie wiadra, 20-litrowe, kilka, no cuda tam wożę, wiesz, pompy czasami, jakieś sprzęty inne. No to ta przyczepka byłaby spora. No i tak 25 km w jedną stronę, 25 km w drugą stronę. No, miałbym kondychę, muszę Ci powiedzieć, nie? I potąd serwisów. Jednak wolę furę. Nawet w formie takiej kuli latającej. Wiecie, no gwiazda śmierci, kule. Muszę tłumaczyć. Ech. I zapomniałem o najważniejszym. Przecież ja jeszcze drabinę wożę za sobą. Kartony, żeby to porozkładać, wiecie, u klienta, żeby nie nakapać, nie nabrudzić na podłodze, tam śladu nie może być. Ręczniki, płyny do mycia, szyb, ekologiczne, bezpieczne. Postawiłem akwarium tydzień temu, 112 litrów, filtr wewnętrzny AQL ASAP 500. Na razie posadziłem rośliny, czekam aż zbiornik dojrzeje i za jakieś 2 tygodnie dobór ryb. I tu moje milion pytań, jeśli Pan pozwoli. Myślałem o wymianie filtra na kubełkowy, tylko obsadę chcę, może. Tu tak niewyraźnie napisane, ok. Zdarza się każdemu. Akwarium roślinne, kojąca zieleń, jakieś małe rybki z 3 otoski, neonki, 10 bystrzyków, amandy lub 3 otoski, 15 gubików. I tu roi się od pytań. Cała masa. Filtr kubełkowy dla gubików. Przy filtrze kubełkowym, poczekajcie, zgubiłem wątek. Aha, przy filtrze kubełkowym jak często podmiana wody? Dopiero początek i nie chcę już czegoś popsuć, jestem cierpliwy. Co Wam poleca? No tak, kurka, znowu literki gdzieś pogubione, poprzestawiane. 7 małych rybek, aha, przyda się chyba, to miało być, do małych rybek filtr kubełkowy. Jaką obsadę by Pan dobrał? Dziękuję, czekam na odpowiedź.
No tak to jest z tymi słownikami. Czasami coś poprzekręcają, jak się pisze i powstawiają bez naszej wiedzy różne pierdoły, zagmatwając całe zdanie. I mi się takie rzeczy zdarzają i ciężko mi to było odszyfrować, ale ogólnie rozumiem, o co chodzi. A więc tak, 112 litrów ASAP 500. No ASAP 500 do udanych filtrów niestety nie należy. Moim zdaniem jest to najgorszy filtr Aquella. Bardzo nie lubię tego filtra. Jakiś czas w sklepie, w którym pracowałem wcześniej, użytkowaliśmy te filtry w jakichś małych akwariach z jakimiś krabami i tym podobnymi rzeczami. I powiem Wam, zauważyłem, że część tej gąbki przednia, blisko tam, wiecie, pompy zbiera, a reszta pozostała czysta, gdy ta przednia część była całkiem zawalona. No i wyciągać to z tego pojemnika, słoika, że ja tak powiem, wyciągając na siłę ten korek, który tam jest, no dla mnie jakaś masakra. No, uważam, że to jest mocno nieudany filtr. I na dobrą sprawę, cokolwiek tam nie włożysz, będzie lepsze od tego. I czy pytasz, jaki filtr, czy filtr kubełkowy tam włożyć? Na dobrą sprawę to każdy będzie lepszy od tego. Jakiś markowy, dedykowany na trochę większy litraż. Tak, celuj na takie filtry do 200 litrów, może większe, jeśli możesz. To jest jedna sprawa. Możesz nabyć filtr jakiejś takiej nieznanej marki, typu jakieś tam chińskie HW na Allegro, one dość dobrze się spisują, mają przystępną cenę i na dzień dzisiejszy jest dostępność jakichś tam części zamiennych do tych filtrów. Wielu z Was używa te filtry i z tego, co piszecie, jesteście zadowoleni. Więc tutaj rodzaj filtracji, inaczej powiem prosto i z mostu, będzie to przepaść. Najtańszy, nieznanej marki filtr kubełkowy będzie lepszy od tego, który tam teraz masz. Zapewni Ci to lepszą równowagę biologiczną, mniej roboty, bo taki filtr będziesz czyścił raz na kilka miesięcy. Mniejsze kłopoty na przykład z glonami. No, masa jest, ci tak powiem, masa możliwości. Już nie wspomnę o możliwości włożenia na przykład do takiego filtra specjalistycznych wkładów. Jakichś wyciągających z wody azotany, fosforany, krzemiany. Tego nie zrobisz w takim filtrze jak masz. Znaczy, jakbyś dobrze zakombinował, to byś to włożył, ale efekty będą tak marne i tam szkoda gadać w ogóle. Nie wiem, czy byś zauważył w ogóle. To jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest to, że po prostu to ci nie szpeci akwarium. No, to filtr wewnętrzny, każdy jeden zajmuje miejsce. No i trzeba tutaj, robiąc aranżację, zrobić to tak, żeby te na przykład rośliny czy ozdoby, korzenie, kamienie maskowały takie filtry, żeby nie były na widoku. Obsługa ASAP-a jest tragiczna, bo wyciągnąć tą gąbkę z tego wszystkiego to Boże drogi. No, odłączyć się ten zbiornik da prosto, tak? Ale wyciągnąć gąbkę z tego, tam jak śrubokrętami to podważałem, no jest dramat po prostu, nie? No i często trzeba będzie to robić. No, wydajność tego filtra to też dramat.
Więc o czym tu mówić? Filtr kubełkowy, jeśli jest w twoim zasięgu, masz na to kasę, bierz, nie zastanawiaj się w ogóle. Lecimy dalej z tym pytaniem. Wiesz co, ja Ci tu obsady ryb nie będę dobierał, ty już widzę, jesteś na dobrym tropie i co tam sobie wybierzesz z tych dwóch opcji, które tu napisałeś, będzie ok. Czy pytanie, czy do takich ryb opłaca się filtr kubełkowy? Do każdych ryb, to jest bez znaczenia, czy tam możesz mieć, w ogóle nie mieć ryb. Filtr kubełkowy robi robotę i pozamiatane. To już tyle razy mówiłem w tylu filmach, że aż mi się nie chce klepać tego samego kotleta jeszcze raz. I teraz pytasz się, czy jeśli będziesz miał filtr kubełkowy, to będziesz mógł robić rzadziej podmiany wody. Nie. Jakikolwiek filtr będziesz posiadał, czy to będzie SAMP, panel filtracyjny, podmianę wody musisz robić regularnie. I niektórzy robią to co tydzień, powiedzmy sobie te 30 do 50% wody, a czasami nawet więcej. To zależy od obsady ryb, ich karmienia, parametrów wody generalnie i tak dalej. Czy to będzie bardzo wydajna filtracja, czy kiepska filtracja, to nie ma znaczenia. Robimy po prostu podmiany wody, bo tak trzeba. Podmiany wody służą do pewnego celu, tak? Czyli rozcieńczasz rzeczy w wodzie, które się kumulują. Na początku nie będziesz miał jakichś tam, wiesz, problemów, ale po czasie zaczną się pojawiać problemy. I niektórzy z Was podmieniają co tydzień, niektórzy co 2 tygodnie na przykład wodę podmieniają, bo jeśli parametry wody nam pozwalają, jest mała obsada ryb, no to można sobie pozwolić na rzadsze podmiany wody, ale jak mówię, każde akwarium jest inne. I to Wy, akwaryści, wiecie, kiedy należy wymienić wodę w takim akwarium. U niektórych sprawdza się to 2 tygodnie, u niektórych co tydzień. Ale są też tacy, co twierdzą, że miałem raz na kilka miesięcy. Ja wiedziałem takie akwaria. No tych ludzi tam nie rażą krasnorosty i w ogóle jakaś kaszana w tych akwariach, co się w wodzie wyrabia. Ale my, powiedzmy sobie, staramy się, żeby te akwaria były piękne. I posłuchajcie tu historii <laughs> o sprzedawcach w sklepach zoologicznych. Łapa w akwa. Ja kiedyś w dużej sieciówce poprosiłem o 10 neonów czerwonych i młode panie ekspedientki zaczęły się przy mnie kłócić, która ma łowić. No może dlatego, że wiesz, może taki przystojny jesteś. Ale chwila. O, a bardziej, która ma nie łowić. Sorry stary, może się rozpędziłem. Jak to stwierdziły, boją się i nie lubią tego robić. Szok. A jak powiedziałem z zażenowaniem, że kupię sobie gdzie indziej, to wręcz mi podziękowały. Masakra. I co ja mam tu komentować? Justyna Kamińska. Pan sprzedawca, bardzo profesjonalny, z jednego z pobliskiego sklepu po latach zrezygnował z akwarium w domu. Nie miał już chęci moczyć rąk znów po pracy. Mówił, że to jakby pracę do domu przynosić. Ha! Bo nie był pasjonatem.
No. <laughs> Jak to wygląda, nie? No, to może tak wyglądać, to się nazywa w tym momencie wypalenie zawodowe. Że po prostu już masz dość swojej pracy. Idziesz do tej pracy i masz serdecznie dość. Wielu przechodzi przez coś takiego, no, w każdej branży tak na dobrą sprawę, nie? Ja też kiedyś miałem taką pracę, w której musiałem przejść do szatni przez taką wielką halę i jak już przechodziłem przez tą halę, to już miałem dość. <laughs> No i co, musiałem się pożegnać z tą pracą, bo nie byłem w stanie psychicznie tam wyrobić po prostu. Czas mi się ciągnął, nie mogłem się zaangażować w to, co robiłem. No, totalne wypalenie zawodowe. No i po wielu, wielu latach takiej pracy, no człowiek, no może człowieka coś takiego spotkać, tak? No ja mam to do siebie, że moja praca jest też moją pasją. To mnie zwyczajnie kręci, ja to lubię. I dla mnie posiadanie akwarium w domu nie jest jakimś większym problemem. To nie jest tak, że ja moczę łapy sobie, wiecie, w akwarium u klientów, nie, godzinami. Przychodzę do domu i muszę moczyć w swoim akwarium. To tak nie działa. Moje akwarium to jest moje akwarium, mój świat, który ja stworzyłem. Tak, jak mi się podobało, żeby mieć pewien klimat. Budując go, miałem jakieś zamierzenie. Chciałem zbudować jakiś zamiar. Miałem zamiar zbudować, stworzyć pewien klimat, który mnie kręci. W moim przypadku jakieś tam na przykład leśne klimaty, łąkowe, czy tam powiedzmy sobie górskie, nie? Więc ja z problemem mam taki zbiornik i on zwyczajnie mi się bardzo podoba, bo stworzyłem go tak, jakim go chciałem widzieć. I czy to by mogło mi się znudzić? No ja rozumiem, że można być zatyrany, tak? Masz ciężką pracę, przychodzisz scharowany do domu, na przykład w takie upały, jak są teraz, nie? A w pracy nie macie klimy, no to jesteście scharowani i na wiele się nie chce, to naprawdę nie w tym rzecz. No są takie, wiecie, no, rzeczy szczególne, nie? Że są takie dni po prostu, w których no, dostaliście ostro w tyłek i już nie macie ochoty na nic, cokolwiek by to nie było. Dosłownie. O, mucha. No to tak, to można zrozumieć, ale taki totalny niechęć, taki odwrót do akwarystyki, dlatego, że człowiek pracuje w sklepie zoologicznym, czy akwarystycznym, czy jest jego właścicielem, no ciężko mi powiedzieć, wiecie, no. Mnie to nie spotkało generalnie, mnie dalej akwarystyka kręci, ja już chętnie bym zakładał następne akwaria, no czekam w tym momencie też, chciałbym założyć następny zbiornik, no ale u mnie takie rzeczy się różne tutaj dzieją i muszę po prostu odczekać, ale uwierzcie mi, no pali mi się, jak oglądam jakieś zbiorniki gdzieś na necie, gdzieś tam trafiam na jakiś YouTubie, czasami nawet na TikToku, no to ja już jestem już podjarany, ja już bym zakładał kolejny zbiornik, a najlepiej jak, no, sami widzieliście u mnie na filmach, nie? Zakładałem zbiornik, wszystko śmigało, że to zero problemów, no i wy byście się cieszyli tym, że macie taki fajny zbiornik, że się nic nie dzieje, zero problemów, rośliny rosną, nie ma glonów, nie ma kłopotów, wygląda to wszystko zacnie, jest mało roboty. A ja A ja bym to już likwidował. Dlatego, żeby zrobić coś innego, bo robić się coś innego mnie kręci po prostu zwyczajnie, tak? To kręci mnie zakładanie zbiorników, wymyślanie tego wszystkiego od początku, dobieranie składników, jakichś korzeni, kamieni, szukanie tego, planowanie całej tej aranżacji, potem spoglądanie, jak to wszystko dojrzewa, badanie tej wody. No, ja mam może fioła, nie wiem, ale no, mnie to chyba nie spotka. A jeszcze zapomniałem dodać czegoś bardzo ważnego, bo akwarystyka dla mnie to nie tylko dbanie o zbiorniki, zakładanie ich i tak dalej, ale robienie też filmów dla Was. To też jest dla mnie akwarystyka, jest to dla mnie część akwarystyki i to też bardzo lubię. I wiecie, ja po nocach to kręcę, jest gorąco, nie mogę okien otworzyć, bo zaraz mi tu muchy <laughs> wleciały i byłoby fatalnie to widać, aczkolwiek jakaś mi się tu dostała. A tak pilnowałem, żeby mi się tu nic nie dostało. Chodziłem, sprawdzałem, czy na pewno nie ma. I jest. Jest. Jedna wredna mucha jest. No to są wredne stworzenia, wiadomo. <laughs> I się jakaś dostała. Więc no, mi się ciągle chce robić te filmy. Wiecie, ja wróciłem niedawno z gór. I jestem potwornie styrany. Zrobiłem dwie najtrudniejsze trasy. I dostałem w kość. A jeszcze do tego było bardzo, bardzo gorąco, więc no, sami rozumiecie. Ale ja mam dalej chęć to robić, bo po prostu to jest część mojego życia, część mojej pasji. A nic tak nie kręci jak pasja. I jeszcze, żeby tego było mało, tak ja jestem w tych górach, to lubię sobie popstykać fotki, pokręcić filmy, wiecie, i tak dalej. I ja zawsze, nawet w górach, jestem akwarystą. <laughs> Wiecie, spoglądam na jakiś kamień, myślę, o, jak on by pięknie wyglądał w moim akwarium. A muszę Wam powiedzieć, że to już chyba weszło mi w krew. Idę sobie jakimś szlakiem, nie? I zawsze na to zwracam uwagę. Zawsze zwracam uwagę na przykład na kamienie, na skały. Ja widzę ich fakturę, jak to wygląda. Zresztą pokażę Wam na fragmencie filmu. Zwracam uwagę na fakturę, na kształty, na wielkość, na rodzaj. Zastanawiam się, a co by było, gdybym tak polał aquacidem, czy one zawierają jakiś wapń, magnez, czy to by zaczęło się pienić, czy to zaczęłoby syczeć, czy to by się nadało do akwarium. No oczywiście w większości przypadków, nawet jakbym znalazł piękny kamień, to go zabrać nie mogę. Z tego prostego względu, że w parkach narodowych, z parków narodowych niczego nie wolno zabierać. To tam musi zostać. Jesteśmy tam tylko gośćmi. Przechodzimy, podziwiamy, ze szlaków nie schodzimy, robimy fotki, kręcimy filmy i tyle. I nie wolno tam brać niczego. A jakby to było, jakbym ze ścieżki, ze szlaku zaczął wydłubywać skały, nie? No lipa, nie?
Mateusz Przytulski, cześć. Ja już od 10 lat używam pompy Jebao. W tym czasie mam drugą. Pierwsza pada po 6 latach. Uważam, że to dobry wynik. Bardzo dobry wynik. Zgadzam się z Tobą. Wiesz, pompy Jebao, no, sama nazwa, wiecie, w polskim języku brzmi, czy ja muszę tłumaczyć? No tak nie? <laughs> No okej, ale przywykliśmy już do tej nazwy. Ja pamiętam, jak pierwszy raz usłyszałem o tej firmie. To było szok. Poważnie? Tak się nazywa? Poważnie. Patrzę na pudełku, faktycznie, ulala. Ale to są tanie sprzęty, bardzo popularne sprzęty. Nawet w akwarystyce morskiej pomp obiegowych używa się nagminnie. Pompy Jebao to chyba najczęściej spotykane pompy w sampach, nie? Jako pompy obiegowe. Co tu powiedzieć? Nie są to złe pompy, są naprawdę dobre pompy i świetny stosunek jakości do ceny. Myślę, że te pompy są dość dobrej jakości, bardzo długo potrafią służyć bezawaryjnie. Jak już coś pada, to padają głównie zasilacze. Te naprawdę potrafią pracować wiele, wiele lat bez żadnej awarii. Ja już widziałem takie, słuchajcie, falowniki na przykład, nie? Zanurzone w akwarium morskim, które już tam były tak długo są w tych akwariach, że te kable to już strach ich dotykać, żeby się nie połamały, bo są takie sztywne i całe, wiecie, zagloniałe w glonach wapiennych. To są takie glony, pożądane glony. Te pompy, to wszystko są w takich kolorach takich fioletowych, bo tam narosły już na nich glony wapienne, są takie różowo-fioletowe glony i niektórym to się bardzo, bardzo podoba. I po prostu tych pomp się nie rusza, one pracują od lat i pracują i koniec. Woj, 1976. Witam, mam pytanie, czy warto wymienić węże na 16 na 22, czy coś to poprawi w pracy filtra? Ha, no wiesz, jak jakiś inżynier projektował ten filtr i dołączył do niego węże 12-16, a nie 16-22, to pewnie miał jakiś zamysł. Z czegoś to wynikało. Może tak po prostu jest zwyczajnie korzystniej. Wiesz, jak kiedyś robiłem odwrotnie. Bo czasami zdarzały się takie historie, że gdzieś trzeba było przewlec węże przez jakieś szczeliny, jakieś dziury w ścianach, jakieś szczeliny w meblach i tak dalej i nie wchodziły, za cholerę nie wchodziły 16-22. Te oryginalne, od większego filtra. I trzeba było przeciągać węże cieńsze, te 12-16. No to coś takiego robiliśmy. No, to się da zrobić. Tam rozgrzewaliśmy te węże, żeby naciągnąć na te krótce, wiesz, które były przewidziane do szerszych węży. Dawało się to zrobić. Czy była jakaś różnica? No, ciśnienie było większe gdyby z tych węży, ale moim zdaniem, tak na oko tylko, bo nigdy tego nie badałem, to wydajność filtra spadała w tym momencie. Czyli w drugą stronę, jeśli dałbyś węże węże grubsze, to wydajność filtra będzie troszeczkę większa, ten przepływ będzie większy. Być może tak. Jak już wspominałem, nigdy tego nie sprawdzałem, a dość ciekawy temat, prawda? Może trzeba byłoby kiedyś to zrobić, ale czy ciśnienie też będzie spadało? No, powiem Ci na dobrą sprawę, no nie będę tu wyciągał jakichś, wiesz, bzdur z kapelusza. Nie sprawdziłem tego, aczkolwiek widzisz, dałeś mi do myślenia. Przydałoby się zrobić taki test, jak robi Zenon, wiaderkowy na przykład, nie? Plus tam na czas, ile tam poleci tej wody, no i jakieś tam ciśnionko zobaczyć, jak to się faktycznie ma, czy warto. Drando 92, cześć. Pytanie do Q i A. W moim akwarium <clears throat> jest około 15-20 litrów lawy i taniej ceramiki z Aquanowy w woreczkach na media, które pełnią funkcję stabilnego podniesienia poziomu podłoża. Na to jest nasypane w sumie ponad 20 litrów podłoża aktywnego tropiki. W tym wszystkim żyją bakterie. Moje pytanie jest następujące. Jak ważna jest filtracja biologiczna z filtra Ultramax 1500, w którym jest 6 litrów ceramiki dobrej jakości w porównaniu z tą filtracją podłoża? Pytam, bo nie wiem, czy się stosować przy dłuższych serwisach. Dzięki za odpowiedź. Ha. No oczywiście można tak robić, że podnosisz sobie jak gdyby podłoże, czy to samą lawą, keramzytem niektórzy jakimiś tam plastikowymi podkładkami, no, stropianami, no jest tego tam możliwości, jest większymi kamieniami, skałami też. Jest opór. No, w Twoim przypadku to jest fajny pomysł, tak? Ceramika nawet kiepskiej jakości, tam zawsze jakaś porowata jest, no chyba że jest taka gładka ceramika zero porowatości, bo takie też są. Ale ty dałeś tam zakłanowy, kurka, nie kojarzę na chwilę tej ceramiki. No ale jakaś tam powiedzmy porowatość ma. No to wszystko jak gdyby pełni w pewnym sensie taką rolę filtra biologicznego, no bo te bakterie żyją też w podłożu i jeśli tam jest powiedzmy odpowiedni przepływ tej całej materii, no to tam te bakterie też robią kawał dobrej roboty. A jak to się ma w rzekach na przykład, nie? Czy w jeziorach, w tych zbiornikach naturalnych, no to wszystko w podłożu się dzieje. W akwarium jest zresztą podobnie. No i tutaj filtr, który masz, plus tam tyle ceramiki, ile tam opisałeś, że włożyłeś. Myślę, że to wszystko hula nieźle, robi dobrą robotę i nie masz w ogóle co się stresować. Na pewno masz dobrą równowagę biologiczną w akwarium i filtrację biologiczną na bardzo wysokim poziomie. Na dobrą sprawę to ja w tym filtrze niczego bym nie zmieniał. Czy masz jakieś problemy z tym związane akwarium? Szkoda, że nie pisałeś, jak długo to akwarium funkcjonuje, jak to wszystko wygląda, jakiś opis, żeby jakby dopełnić całości. Także no, filtracja w samym akwarium również się odbywa. Jeśli jest jakiś ruch wody, to już tym bardziej, nie? Bo to są bakterie, które potrzebują tlenu do funkcjonowania.
A jak wiecie z innych moich odcinków, te bakterie potrafią po prostu osiedlić się na wszystkich przedmiotach, nie? Nawet na ściankach akwarium, jeśli pozwolicie, na liściach roślin, skałach, korzeniach, wszędzie, wszędzie, podłożu tym bardziej, nie? Więc to też można zaliczać do filtracji biologicznej. Oczywiście, jeśli nie przegniecie z czymś w jedną ze stron, nie? Krzysztof Morgan. Cześć Danielu, mam już akwarium 180 litrów i kupiłem drugi zbiornik 280 litrów, oryginalny Juwel z wbudowanym filtrem wewnętrznym. Zakupiłem do niego drugi filtr kubełkowy Fluval 307 i teraz jest moje pytanie. Czy to wystarczy? Czy może zrobiłem błąd i powinienem być większy, mocniejszy? A tak nawiasem mówiąc, to drugie akwarium kupiłem po obejrzeniu Twoich filmów i kiedy wszystko się stało się prostsze. Mam na myśli codzienne użytkowanie akwarium dzięki Twoim poradom i za to bardzo dziękuję i pozdrawiam serdecznie, Krzysztof. No nie ma sprawy, potem mam ten kanał, aby pomagać. No, z tego tu wynika, że masz akwarium 180 litrów, kupiłeś drugi zbiornik 280 litrów z oryginalnym wbudowanym filtrem, ten juwelowskim, tym takim w narożniku. I Ci powiem, że to jest dobry filtr, to jest filtr wewnętrzny. Tak na dobrą sprawę to jest dla mnie, to jest taka hybryda filtra wewnętrznego z zewnętrznym, no bo on ma dość dobre zdolności, jeśli chodzi o jego użytkowanie, czyli tam można włożyć wszystko do niego, jak w filtrach kubełkowych. Jego wydajność jest bardzo podobna, z tym, że jest cały zanurzony w akwarium, jak gdyby, nie? Jest tam dość dobra pompa, masę wkładów, duża pojemność tego filtra. I ta akwaria Juwela na tych filtrach świetnie sobie radzą. I teraz tu nie zrozumiałem chyba Cię dokładnie, czy piszesz, że masz, aha, bo masz akwarium już jedno 180 i drugi zbiornik 280 litrów, oryginalny Juwel z wbudowanym filtrem, lubiłem do niego jako, aha, dobra, bo ja to nie doczytałem. Drugi filtr, zakupiłem do niego Fluvala 307. Jest już późno, jest gorąco, ja po prostu już ledwo trybie. Ale lecimy. <laughs> A więc czy drugi filtr 307, czy on jest dobry, czy może by się przydał większy? No, większy to by się zawsze przydał, wiadomo, nie? Ale myślę, że na ten litraż 307 plus to, co tam jest w oryginale, czyli ten juwelowski filtr, jest całkowicie wystarczające i to, co masz, to naprawdę będzie robiło kawał dobrej roboty. Na dobrą sprawę ten juwelowski filtr sam sobie świetnie by się spisywał, no chyba że przegniesz z ilością ryb kompletnie tam, nie? Nawalisz tych ryb, że to będzie konserwa rybna. No ale oglądasz moje filmy i piszesz, że jest ok, więc masz już taką wiedzę, że no pewnie byś takich głupot nie zrobił. Więc nawet nie biorę tego pod uwagę. Myślę, że masz obsadę ryb dobraną tak, jak trzeba, czyli niezbyt dużo. I do tego dochodzi ta 307. Absolutnie sztosik, wszystko aż na wyrost, bym powiedział, jeśli chodzi o tą filtrację, z dużym zapasem. No, filtracja oczywiście nie istnieje, ale masz tutaj no, duże możliwości filtracyjne i jak gdyby organizacji samych tych filtrów, bo tam możesz nawkładać różne rzeczy w zależności od potrzeb. Na przykład jeden z filtrów możesz przeznaczyć tylko i wyłącznie na filtrację biologiczną, a drugi będzie takim typowym filtrem mechanikiem, plus może jakaś filtracja chemiczna. No, w Twoim przypadku tych możliwości jest tutaj sporo, to Ci daje ogromne możliwości. I myślę, że jest jak najbardziej ok i tutaj nie zamartwiałbym się tym, że ten filtr, mówię o Fluvalu teraz, jest za mały. Myślę, że w Twoim przypadku jest absolutnie ok i nie ma co się już porywać na większe modele. Szary człowiek. To, że sprzedawca nic nie wie i to mówi, to raczej nie jest problem. Problem robi się, jak sprzedawca kłamie w żywe oczy. I tak dalej. Byłem świadkiem takich cudów. Tacy są najgorsi. Coś w tym jest. Czasami sprzedawcy próbują wybrnąć ze swojej niewiedzy i wymyślają na pniu niestworzone historie. Ja sam byłem świadkiem wielu takich historii i też wiele razy słyszałem od innych klientów, którzy przychodzili do sklepu zoologicznego, w którym kiedyś pracowałem i opowiadali historie po prostu niestworzone. Aż człowiek się łapał za głowę słuchając takich rzeczy, no bo po prostu oczy mi się takie robiły, nie? No ale to jest prawda. Bardzo często to się dzieje. No po prostu czasami człowiek nie potrafi przyznać się do błędu, do swojej niewiedzy, a to żaden wstyd. My się całe życie przecież uczymy, nie? Więc ja też wszystkiego nie wiem. I też jak gdyby ciągle zgłębiam swoją wiedzę. No, ciągle coś nowego się pokazuje, jakieś nowe badania się pojawią, jakieś nowe sprzęty, których nie znam, jakieś nowe rozwiązania techniczne i to się nie ma co wstydzić, tak? Lepiej się przyznać do tego, że się nie wie, mówi się nie wiem, ale to sprawdzę, niż wymyślać jakieś historie, a tym bardziej jeśli to dotyczy na przykład leczenia ryb. No to już w ogóle jest masakra jakaś, czy podawanie pewnych preparatów, tak? Jak ci sprzedawca wysłał z palca informacji, ile czego trzeba lać, mówię o nawozach na przykład, no to jak to się skończy, no to wiadomo, tak? Jeśli chodzi o obsadę ryb, no jedne z innymi, no tak ryby agresywne z tymi, które będą służyły jako pokarm, no to <laughs> sami rozumiecie, no nie będę komentował. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy zaprosili mnie na wirtualną kawę. Jest mi bardzo miło. Jeśli chciałbyś mnie porwać na taką kawę, to link znajdziesz w opisie pod tym filmem. I jak zawsze bardzo dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chciałbyś wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy, że klikniesz wesprzyj tuż obok nazwy kanału albo w link w opisie tego filmu, a system dalej Cię poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne, można się z niego wycofać w każdej chwili, bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka, gdzie jak zawsze dowiecie się troszeczkę więcej i przede wszystkim poznacie temat następnego filmu, z jakim ten pojawi się na YouTubie. Zapraszam.